Cześć, z tej strony Piotr, witam na kanale mister Underhill, na którym maluję figurki, robię makiety oraz opowiadam o swoich pasjach. Dzisiaj zabieram Was w sentymentalną podróż, na którą wszyscy czekaliśmy, a mianowicie udajemy się do Śródziemia, czyli sięgamy po magazyn DeAgostini, Władca Pierścieni, gry strategiczne w Śródziemiu. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest za magazyn, zapraszam do wcześniejszego odcinka tej serii, w którym opowiadam szczegółowo, co to był za magazyn i jak go można było zdobyć. A dzisiaj sięgamy po numer trzeci. W tym numerze dostawaliśmy oddział Uruk-hai oraz kampanię elfów, która miała nas na celu wprowadzić w zasady gry. Oczywiście to nie było wszystko, dostawaliśmy też kącik malarski, no i nasz kącik modelarski, którym się dzisiaj zajmiemy. Czyli dzisiaj dowiemy się, jak zadbać o nasz busz. A mianowicie wcielamy się w rolę Samwise'a Gamgee'ego, który będzie przycinał krzaczki, czyli żywopłoty. Żywopłoty i płotki to jest niezbędny element naszych stołów, ponieważ raz, że je upiększa, a dwa, służy jako taktyczna przeszkoda podczas każdej gry. Dlatego dzisiaj wykonamy sobie kilka żywopłotów, zrobię ich trochę więcej, żeby mieć zapas na przyszłe kampanie. Dlatego nie przedłużając, bierzmy się za robotę, ale najpierw czołóweczka! Ok, żeby stworzyć nasz żywopłot, potrzebujemy następujących narzędzi. Klej modelarski typu Wikol. Piasek o różnych gradacjach. Oczywiście piasek dla koszatniczek. Następnie bierzemy się za styrodur. Ja użyję paska, który wyciąłem w poprzednim odcinku. Plastic card. Gąbeczki imitującej krzaczki. Mam też taką własnej roboty. Oraz na koniec użyjemy tufty. No dobra, materiały mamy już przygotowane, teraz bierzmy się za nasz żywopłot. Zaczynamy od pierwszego punktu, jakim jest wykonanie podstawki. Według porady w magazynie powinniśmy wyciąć prostokąt z tektury o wymiarach pięć na piętnaście centymetrów, ale ja tego nie zrobię z tektury, tylko użyję oczywiście plastic cardu. Jako pierwsze narzędzia posłuży mi ekierka, nożyk introligatorski oraz cienkopis do wyznaczania linii. Zaczynam odmierzając pięć centymetrów. Następnie przeciągam linię i tak jak w poradniku ustalam długość piętnastu centymetrów. Powtarzam ten etap, chcąc wykonać większą ilość podstawek. Kiedy wszystko mam już odmierzone, biorę się za wycinanie.
Przeciągam nożem introligatorskim wzdłuż metalowej linijki, uzyskując pierwsze cięcia. Teraz jeszcze tylko przyciąć odpowiednią długość i taki gotowy prostokąt obrabiam nożyczkami. Chcę uniknąć ostrych kątów, zmiękczyć tą formę, tak żeby wpisywała mi się w każdy krajobraz. Powoli, nie spiesząc się, ścinam narożniki. Teraz ten etap powtarzam znowu i znowu i znowu i jeszcze raz, aż osiągnę pożądaną ilość. Teraz mam już satysfakcjonującą ilość podstawek, a z tych odpadów, które mi wcześniej zostały, zrobiłem mniejszą wersję pod mniejsze żywopłoty. Dzięki temu krótsze żywopłoty będę mógł wykorzystywać w innych miejscach makiety, co urozmaici mi pejzaż. No dobra, przechodzimy do drugiego kroku, jakim jest formowanie żywopłotu. Według twórców magazynu DeAgostini należy wziąć gąbeczkę i wyciąć z niej format piętnaście na pięć centymetrów. Twórcy jeszcze zalecają zgiąć taką gąbeczkę w pół, aby uzyskać dwa i pół centymetra wysokości, po czym zszyć to zszywką, ale ja stwierdziłem, że wezmę inny materiał. A mianowicie sięgam po styrodur. Akurat mam taki kawałek, który ma dwa i pół centymetra i chcę właśnie z niego zrobić konstrukcję pod mój żywopłot. Ustawiam Proxxona do cięcia styroduru oraz moją dokokszoną konstrukcję, która podnosi więcej ciężarów niż ja ostatnio. Teraz kolejna podstawa przy takim cięciu, czyli maska. Pamiętajcie, że to, co nam paruje prosto w twarz ze styroduru, to jest czysta chemia. I już mamy pierwszy element. Żeby nie cofać się do tego etapu, od razu wycinam kolejne na zapas. Ok, mam już styrodurowy wachlarz. Tyle powinno wystarczyć. Teraz, trzymając się instrukcji, odmierzam piętnaście centymetrów, a następnie przechodzę do cięcia. Nie naciskam za mocno, dwa razy poprawiam, aż w końcu styrodur sam się poddaje. Po wycięciu wszystkich elementów przymierzam je do podstawki. Ok, nie jest źle, ale ciężko będzie mi znaleźć środek, dlatego wyznaczam jeszcze linię symetrii. Odmierzam dwa i pół centymetra i przeciągam linię, dzięki czemu będę wiedział dokładnie, gdzie mniej więcej mocować mój styrodur. Jak widzicie, całość trzeba powtórzyć bardzo dużo razy, jeżeli chcemy mieć ładny ogród. Następnie sięgam po klej typu Wikol. I niczym gostek w budzie z hot dogiem, jadę sosikiem wzdłuż styroduru. Przymierzam do podstawki.
Dociskam, a nadmiar kleju, który wycieka bokiem, ściągam patyczkiem kosmetycznym. Siup i siup z drugiej strony. Następnie powtarzam cały proces, znowu wyciskam klej na styrodur i przyklejam. Teraz jeszcze taki mały plus używania plastic cardu, ponieważ widzę tą linię, którą wcześniej narysowałem, bo ładnie mi prześwituje i jestem w stanie lepiej dopasować środek styroduru. Siup, ściągam klej i siup, ściągam klej. Stwierdziłem, że jeszcze pokażę taką małą wariację od siebie. Biorę dwa małe kawałki styroduru, trochę je niszczę i one będą symbolizowały wyrwę w moim żywopłocie. Przymierzam te dwa elementy, które zrobiłem, żeby zobaczyć, czy luka w tym żywopłocie będzie na tyle wystarczająca, żeby model podczas gry mógł przez nią przejść. Nakładam klej i po dociśnięciu tak mniej więcej prezentuje się szkic tej przeszkody. Zdecydowanie w tym procesie najgorsze jest czekanie, aż ten klej w końcu złapie. Dlatego najlepiej to zrobić wieczorem i zacząć następnego dnia. Po przyklejeniu wszystkich elementów ładnie mi się to styka, ale zauważyłem jedną ciekawą rzecz. A mianowicie szerokość podstawki trochę mi przeszkadza podczas łączenia się żywopłotów pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Postanowiłem zmodernizować ten projekt, sięgam po nożyczki i wycinam tak na oko już mniej więcej dwa centymetry, żeby wystawało mi trochę więcej tego żywopłotu poza podstawkę. Klej już wysechł, więc nie martwię się, że to mi odpadnie i powolutku, starannie zaokrąglam brzegi. No i teraz te dwa końce żywopłotów stykają się naprawdę fajnie. W dodatku zarówno w linii prostej, jak i pod każdym kątem. Teraz sięgamy po jakiś stary, zniszczony pędzel i po klej Wikol. Nakładamy go dość konkretnie na podstawkę i rozsmarowujemy pędzlem. A następnie, zanim nam wyschnie klej, sięgamy szybko po piasek i słoik z kamyczkami o fajnej gradacji. Zaczynam od największych elementów, jakim są, no umówmy się, takie kamienie. Całość posypuję, tak żeby później jak przykryję to trawką, były fajne wyboje. Następnie sięgam po drugi etap, jakim jest sypanie piaskiem o średniej gradacji. Na koniec sypię piaskiem dla koszatniczek. Tym piaskiem sypię akurat dość mocno, a nadmiar strzącham do kuwety. Teraz etap powtarzam z drugiej strony. Czyli rozsmarowuję klej, sięgam po kamyczki, sypię nimi dość konkretnie. Teraz zwykły piasek i teraz ten najdrobniejszy na maksa po całej podstawce.
Po powtórzeniu tych czynności wiele razy sięgam po mój element specjalny. Zastanawiam się, co tutaj dać w tej luce, no bo same krzaczki to za mało, więc decyduję się sięgnąć po drzewka. Te porosty czy drzewka kupiłem kiedyś na giełdzie kwiatowej w dziale dekoracyjnym. Po wybraniu interesujących mnie elementów tego drzewka zaczynam je wycinać szczypcami modelarskimi. Tyle powinno wystarczyć. Teraz układam je na świeżym kleju i mam nadzieję, że pomogą mi odwzorować wyrwę w żywopłocie. Całość sypię tak samo kamyczkami jak poprzednio. No i jest, bardzo fajnie to wygląda. Podczas nagrywania przyszedł do mnie kurier i przyniósł mi nową matę, dlatego starej już podziękujemy i witam nową, świeżutką matę, która ma odpowiedni kolor, taki, żebyście mogli łatwiej dostrzegać to, co robię. Taka jasna szarość pozwoli wyeksponować detale, przez co nic się nie będzie zlewało. No dobra, ale wracajmy do naszych makiet. Z tego co widzę, klej już wysechł. I teraz wjedzie coś, co naprawdę zrobi świetną robotę w tym projekcie, a mianowicie spray do makiet. To jest spray, który, uwaga, uwaga, nie rozpuści, nie zeżre nam styroduru. Jak dla mnie jest to mega game changer. Po rozstawieniu mojego profesjonalnego studia do sprayowania na balkonie, biorę tą puszkę i rozpylam farbę. To jest oczywiście farba akrylowa, ale chyba jest na bazie wody, bo nic nie śmierdzi. No i krycie ma bardzo, bardzo dobre. Wszystko mam przygotowane, a styrodur jest nieuszkodzony. Przechodzę do kolejnego etapu, jakim jest stworzenie faktury żywopłotu, czyli tych krzaczków. Sięgam po mój wcześniej przygotowany materiał. Ale cóż by był ze mnie za hobbit, gdybym wam nie pokazał, jak się robi takie krzaczki, dlatego przenosimy się do mojej fabryki zieleni. Na początek chwytamy za wiadro modelarskie ze specjalną wodą z kranu. Następnie wrzucamy do niego gąbeczki, ja znalazłem takie kaczuszki. Teraz oczywiście blender modelarski oraz farbka, która zabarwi nam gąbkę. Ja tutaj popełniłem dość duży błąd, ponieważ myślałem, że jak wleję jedną farbkę z G W, to zabarwi mi tą gąbkę wystarczająco mocno. Okazało się, że lepiej jest miksować gąbkę w samej wodzie, a dopiero później dodać gęsto farbki, kiedy już gąbka przeschnie. Ale taki sposób też może być, bo ta gąbka już zacznie nasiąkać kolorem podczas blendowania. Po porwaniu gąbki na drobniejsze elementy biorę się za jej blendowanie. Tutaj się nie zdziwcie, bo na początku całość dość mocno chlapie. Dlatego rwę gąbkę, żeby ułatwić jej mielenie. Ponieważ gąbka słabo mi łapała kolor, stwierdziłem, że doleję jeszcze troszeczkę farby. Tym razem użyłem normalnej farby akrylowej ze sklepu plastycznego. I po wymieszaniu wszystkiego razem otrzymałem nowy kolor.
Faktura się zgadza, dlatego teraz daję to wszystko do wyschnięcia. Nie ściskam gąbki, czekam aż wyschnie, ponieważ nie chcę pozbyć się tego pigmentu, ale i tak finalnie będę ją farbował. Tak się prezentuje wyschnięta gąbka, a ponieważ udało mi się ją zrobić w lekkim zapasie, dlatego dzielę ją na trzy wybrane przez siebie kolory, żeby mieć większe spektrum kolorystyczne. Pierwszą część wkładam do metalowej miski i dodaję bezpośrednio gęstą farbkę prosto ze słoiczka. Teraz całość mocno ugniatam oraz ściskam, żeby pigment dotarł wszędzie, gdybym zdecydował się na poszarpanie tej gąbki albo zmniejszenie jej faktury. Gotową gąbkę rozkładam do wyschnięcia. Następnie znowu biorę metalową miskę, biorę kolejny fragment gąbki, którą wcześniej przygotowałem i dodaję kolejny wariant kolorystyczny. Całość lekko zwilżam i na nowo ugniatam. Drugi kolor gotowy, odkładam go do wyschnięcia i łapię się za trzeci. Tak samo po nałożeniu farbki bezpośrednio na gąbkę, wszystko ugniatam i mocno ściskam. Tak się prezentują trzy gotowe kolory, które posłużą mi zarówno do krzaczków, żywopłotów oraz drzewek. Dobra, bierzemy teraz mój ulubiony kolor, ale widzę, że faktura tych gąbeczek jest troszeczkę za duża. Dlatego z pomocą przyjdzie mi młynek do kawy. Wrzucam do niego gąbeczkę, a następnie mocno mielę. No i teraz tak przygotowany materiał będzie idealny w skali do tego, co chcę zrobić. Znowu sięgam po klej i dość mocno rozprowadzam go po styrodurze. Oczywiście używam do tego starego pędzla. Teraz na tak świeży klej nanoszę gąbeczkę. Na początek staram się, żeby jak najwięcej elementów przykleiło mi się do kleju. Wszystko dociskam i patrzę, gdzie powstają mi jakieś luki. Biorę kolejną porcję i tam, gdzie właśnie przebija mi klej, jeszcze więcej tego pakuję. Żywopłot powoli nabiera formy, dlatego pozwalam go sobie mocniej nacisnąć, ponieważ nie mam już kleju, do którego mogę się przykleić. Teraz powtarzam ten etap, oczywiście w przyspieszeniu. Doklejam wszystko jak leci i jak zauważyliście, staram się go ubić, żeby tam był bardziej gęsty i solidny. Następnym etapem jest przyklejenie trawki elektrostatycznej. Czyli klasycznie nakładam wikol, a następnie rozprowadzam go pędzelkiem. Teraz sięgam po moją sadzarkę do trawy. Dzięki takiemu narzędziu udaje mi się zrobić równą trawkę, która rośnie w górę, jak przystało na dobrego ogrodnika, jakim był Samwise Gamgee.
Your bodyguard? His gardener.
Wsypuję wcześniej dopasowany kolor do mojego żywopłotu i całość zasypuję trawką. No, już coraz lepiej to wygląda.
O, jeszcze ten pypeć tutaj zdejmę. Cały ten etap powtarzam, odklepuję nadmiar trawki i mam już prawie gotową scenerię do gry. Tak się prezentują wszystkie elementy żywopłotu. Klej jeszcze nie wysechł, ale to nic, bo nakładamy kolejny etap. Po przyjrzeniu się moim terenom już wiem mniej więcej, czego tutaj brakuje i jaki klimat chciałbym uzyskać. Czyli trzeba będzie dokleić w tym miejscu tufty i zrobić wszystko bardziej realistyczne. Więc nadszedł czas, żeby sięgnąć po moją ulubioną firmę, jaką jest Gamers Grass. W tym zestawie są różne fajne, pasujące do siebie odcienie kępek trawy. Teraz sięgam po pierwszy kolor tej trawki i kierując się moją intuicją ogrodnika, sadzę pierwsze kępki trawki. Ale co to byłby ze mnie za ogrodnik bez kwiatków? Żółte kwiatki świetnie pasują do tej scenerii, zresztą jak zauważyliście, są moimi ulubionymi. Teraz urozmaicam kolorystykę i sięgam po kolejne tufty z tego zestawu. Trochę ciemnych, trochę jasnych i co jakiś czas kwiatuszki. W sumie, kto wie, może kiedyś pomaluję armię hobbitów i taki żywopłot z kwiatkami będzie jak znalazł. Pierwszy standardowy element tego żywopłotu gotowy, teraz biorę się za mój fragment specjalny. Taki poszarpany żywopłot już wygląda fajnie, ale myślę, że możemy go urozmaicić, nadając jeszcze więcej kwiatków oraz kępek trawy w tym miejscu. No i podczas gry od razu to posłuży jako trudny teren. Całość sadzę dość gęsto, obok siebie, żeby nadać temu takiej mięsistości. Finalnie uważam, że taki element wyszedł mi najfajniej i powinienem dawać o wiele więcej tuft w takich terenach. Mając już gotowe wszystkie elementy żywopłotu, mogę wam zaprezentować, jak to wygląda i jak to się fajnie ze sobą łączy. Trochę żywopłotu tu, trochę żywopłotu tam, teraz tu, teraz znowu tam. Mogę to układać w każdej kombinacji i wszystko się ze sobą pięknie styka. Ojej, ale cóż to się dzieje? Czyżby Legolas coś wytropił między żywopłotami?
This one is mine.
I'll smash your elven face in.
Breathe your last breath. Step back. You have my bow.
No i jak widzicie, możemy to układać w każdej konfiguracji, a te żywopłoty same zapraszają do akcji. Może w nich dojść do jakiejś potyczki oraz większej bitwy. Jak na przykład wielkiego starcia się dwóch sił, Rohanu oraz Isengardu. Co oni robią w ogrodzie, nie mam pojęcia, ale wygląda to co najmniej epicko.
To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że zachęciłem Was, żeby spróbować tego patentu z gąbeczką i stworzycie swoje własne żywopłoty. Oczywiście pamiętajcie, że ta gąbeczka przyda się nie tylko do tworzenia żywopłotów, ale świetnie posłuży też jako kępki trawy, krzaczki, czy też korony drzew, do których też pewnie czasem dojdziemy. Także nie pozostaje mi teraz nic innego, jak się pożegnać, podziękować Wam za wszystkie subskrypcje oraz łapki w górę. Dziękuję bardzo i widzimy się już w następnym materiale. Dziękuję wszystkim za wspieranie mojego kanału. Zachęcam Was do obejrzenia moich poprzednich filmów, które zostały troszeczkę ograniczone algorytmem, bo chyba użyłem zakazanych słów. Także zapraszam i do zobaczenia.